Kochani, witam Was bardzo serdecznie i zapraszam Was na moje dzisiejsze czytanie tygodniowe. Jest to czytanie na najbliższy tydzień. Ten najbliższy tydzień. I teraz tak, zobaczymy, co nas dobrego czeka w tym tygodniu, jaka jest energia ogólna tego tygodnia, na co powinniśmy u, uważać. Yy, I standardowo rodzina, znajomi i przyjaciele, miłość, praca, yy, finanse, yy, praca, finanse, rada oraz przekaz od kryształowego, od kryształowego anioła. Kochani, w tym tygodniu czeka nas dużo uczuć, dużo miłości. Tutaj pojawi się ktoś w naszym życiu, kto będzie bardzo uczuciowy, bardzo wrażliwy, bardzo empatyczny i tutaj nam ofiaruje swoją wrażliwość, swoją delikatność, ale też swoją troskę. Ta osoba tutaj ofiaruje nam całe swoje serce, całą swoją miłość i będzie nas kochała miłością bezwarunkowo. To jest osoba, z którą my rozpoczniemy coś zupełnie, no, no to znaczy wy rozpoczniecie, w sensie my, bo, bo ja też mówię o sobie, no właśnie, że my rozpocz-, rozpoczniemy tutaj z tą osobą razem we dwoje, jako para, tutaj coś zupełnie nowego, coś od początku, coś od zera. Tutaj jest rozpoczęcie jakiejś nowej drogi. Ten tydzień będzie dla Was bardzo szczęśliwy, tutaj radosny. W tym tygodniu będziecie się radować, będziecie szczę-, y, y, szczęśliwi, y, będziecie się cieszyć i tutaj na pewno będziecie coś świętować. Y, no, yy, będzie pełen radości, pełen szczęścia, będziemy, będziecie dobrze się bawić w tym tygodniu, dużo czasu spędzać wśród przyjaciół, znajomych, ale jest całkiem możliwe, że spotkacie kogoś, no właśnie, z kim będziecie miło i przyjemnie spędzać czas, bo tutaj y, karty ewidentnie wskazują, że w waszym życiu pojawi się ktoś taki, kto wniesie do waszego życia dużo szczęścia, radości. Tutaj będziecie miło i przyjemnie z tą osobą spędzać czas i po prostu będziecie y, dobrze się bawić. Ja mam wrażenie, że tu będzie jakieś y, wydarzenie, y, a, y, które przyniesie Wam dużo szczęścia i radości. Może być tak, że Wy coś zrobicie tutaj, co przyniesie Wam dużo szczęścia i, i, i radości. Całkiem możliwe, że Wy będziecie świętować swój własny ślub, kochani. Bo y, ślub, no właśnie, bo tu jest jakieś świętowanie i całkiem możliwe, że Wy będziecie świętować swój ślub, tutaj zawarcie przez siebie związku małżeńskiego właśnie z tą osobą, która pojawi się w Waszym życiu, bo Wy z tą osobą zawrzecie jakiś związek formalny i najprawdopodobniej to będzie małżeństwo. I ta os- osoba tutaj wniesie do waszego życia dużo szczęścia, dużo radości. No właśnie, i uwolni was od bólu i cierpienia, czyli wy skończycie z jakimś bólem i, i, i cierpieniem, czy też połączenie z tą osobą, tu, tu mówimy o formalnym połączeniu, o związku formalnym, tutaj zakończy y, wasz ból i cierpienie. Wy podejmiecie decyzję, wspólną decyzję, która będzie, y, y, będzie spełnieniem waszych snów, waszych marzeń i to będzie wasza wspólna e, decyzja. No właśnie, wy będziecie kontynuować coś, co zostało przerwane. No właśnie, jakby będziecie posuwać do przodu coś, co się zatrzymało, być może stanęło w miejscu. Yy, Wy razem wspólnie tutaj zakończycie jakiś etap w swoim życiu i razem otworzycie tutaj nowy etap. No właśnie, wy się po prostu zaręczycie i wasze zaręczyny będą rozpoczęciem jakiegoś nowego etapu w waszym życiu. No właśnie, tu będzie jakieś odrodzenie, tutaj nastąpi jakieś odrodzenie i to odrodzenie tutaj jakby y, nastąpi z bólu. No właśnie, ono wyjdzie z bólu i cierpienia. Wy coś odrodzicie z bólu i cierpienia, odrodzicie wasz związek, waszą miłość, tutaj wasze uczucia i ogólnie wasze, y, y, wasze połączenie i w efekcie y, dojdzie do zaręczyn. No właśnie, jakby efektem tego wszystkiego będą wasze zaręczyny. Również to połączenie i ból, y, i to cierpienie, y, y, to połączenie tutaj uwolni was jakby od tego bólu i od tego y, cierpienia. No właśnie, ja mam wrażenie, że wy razem tutaj coś wspólnie stworzycie, no właśnie, yy, razem coś wspólnie stworzycie, nowe życie, jakąś nową wspólną rzeczywistość. Być może wy wykreujecie tutaj, stworzycie swoje wspólne otoczenie. Mam wrażenie, że też otworzycie się tutaj na siebie nawzajem. Wy pokonacie przeszkody, które pojawią się na waszej drodze i właściwie wy uzupełnicie swoje szczęście, dokonując właściwego wyboru, bo wasz wybór tak naprawdę będzie uzupełnieniem. Wasz wybór będzie tak naprawdę uzupełnieniem waszego szczęścia. Wy osiągniecie stabilizację, czyli stworzycie tutaj stabilny dom, rodzinę, dom i rodzinę zbudowane na solidnych, tutaj trwałych i mocnych po, podstawach, czyli fundamentach.
I wy włożycie to dużo pracy, żeby razem tutaj dużo pracy i wysiłku i trudu, żeby razem tutaj stworzyć ten dom, to rodzinę, no właśnie, w związku małżeńskim. No właśnie, wy jako para, jako związek małżeński, bo wy zawrzecie ślub, weźmiecie ślub i jako małżeństwo, jako para będziecie tutaj budować swój, swój własny dom, swoją własną rodzinę. W waszym życiu dokonają się zmiany i w ogóle wasze życie ulegnie zmianie, kochani. Na dzisiaj to już koniec. Dzisiaj żegnam się z wami i zapraszam was na moje kolejne czytanie.